Rozpoczynamy rozciąganie naszej góry ciała. Okay, na początku ustawmy się w pozycji klęku podpartego i zaczynamy sobie od nadgarstków. 45 sekund ustawiacie swoje dłonie w tej pozycji. Jeśli się da, to schodzimy sobie bardziej na pięty i tutaj oddychamy głęboko. Możecie wykonywać ruchy do przodu, do tyłu, cały czas oddychając wdech nosem i wydech buzią. Luźne, spokojne 45 sekund. Ok, po 45 sekundach przechodzimy sobie do ustawienia, gdzie nasz nadgarstek jest w tej pozycji i pracujemy sobie spokojnie, lekko prawy do lewego. Jeśli się nie da, jeśli możesz zrobić tylko i wyłącznie tyle, to spokojnie tyle, ile się da. Nic na siłę, wszystko młotkiem. I 45 sekundek. Ok, rozluźniamy nadgarstki spokojnie. Następnie szukamy sobie w domu pewnie kanapy albo krzesła. Ja u nas mam ławeczkę. Ustawiamy sobie łokcie na tej ławce. Klikamy 45 sekund. I teraz tutaj staramy się w takim skłonie zejść nisko głową poniżej linii ławki. No i znowu jakieś 45 sekund. Oddychamy głęboko, wdech nosem i wydech buzią. Z każdym wydechem staramy się zejść niżej. Ok, 45 sekund za nami. Następne ćwiczenie w siadzie na kolana lub w siadzie po turecku, jak Wam jest wygodniej. Możecie też równie dobrze usiąść na ławce, na kanapie. A ja sobie ściągam prawy bark do tyłu, lekko zginam łokieć, przeciągam rękę do boku. I tu trzymamy, odpalamy 45 sekund. Tak, żeby Wasz bark był nie wysoko, tylko opuszczamy go nisko, dobra? Pozycja wygodna dla Was. Dla mnie tak jest ok. Okay? Staramy się czuć lekko, delikatnie gdzieś tam, że nasz mięsień naramienny się rozciąga. I oddychamy. Zmieniamy druga strona. Znowu bark do tyłu, w dół, hopa, przeciągnij bark daleko od ucha. Dobra, rozluźniamy łapki. Dalej z tej pozycji łapiemy się lewą ręką, prawą ręką za lewą łopatkę, łapiemy lewą ręką za prawy łokieć i lekko przeciągamy się do boku, cały czas myśląc o tym, żeby ciągnąć nasz łokieć do boku, w tamtą stronę. Będziemy czuli lekkie rozciąganie naszego tricepsa. Jeśli ta pozycja jest dla Was niewygodna, zawsze możemy ją zmienić. Chodzi mi najbardziej o siad, czyli możemy siedzieć sobie po turecku, możemy siedzieć tak jak ja, możemy usiąść na ławce, na krześle, na kanapie. Najważniejsze, żeby trzymać dobrze rękę. Okay. Zmieniamy druga strona. I lekki skłon tułowia do boczku.
Ok, mamy to. Dalej pozostając w klęku, prawa ręka pod lewą pachą, przeciągamy się jak najmocniej, staramy się położyć bark, głowę na ziemi, szukamy rozciągania góry naszych pleców. I tu 45 sekund. Cały czas pracujecie oddechem, wdech nosem i wydech buzią. Jeszcze chwila. I zmieniamy druga strona. 5 sekund ostatnie. Ok, mamy to. Następne ćwiczenie. Wstajemy sobie, szukamy kawałka ściany, jak macie jakiś słupek, coś takiego. I teraz z tej pozycji łapiemy sobie ścianę, kładziemy dłoń na ścianie, lekko zginamy łokieć i staramy się mocno odkręcić. Będziemy czuli, że nasza klatka piersiowa się lekko rozciąga. Staramy się, żeby wasz bark nie szedł do góry, tylko cały czas nisko. Włączyłem stoper? Nie włączyłem. Teraz czas start, 45 sekund. Poszło.
Won't you hang with us? It's 9 p.m., it's time to jam. It's a raging Twitter buzz. What you waiting for? Come crazy, freaking hardcore, peaking, dance until we soar. We're infected by this body rocking beat that's dropping hard on We're injected with this ginseng pumping groove that's dumping so uncut.
Ok, zmieniamy druga strona. Opa, tu i mocno. Ręka, ręka, łokieć lekko zgięty. Bark nisko. I tutaj trzymamy.
Like caffeine, we're gonna spread this rush. Smash the floor. We're rocking to the core. We'll make the speakers roar. This club has come to war. This club has come to war. This club has come to war.
Jeszcze chwila.
Party crashing, feeling
I ok, rozluźniamy spokojnie. Ostatnia rzecz, nasza szyja, nasza głowa. Staramy się teraz tak zrobić skłon boczny głową w tej pozycji. Teraz spojrzymy sobie pod pachę. Prawa ręka w tym wypadku idzie do tyłu, lewą ręką łapiemy się za głowę. Tak? I tu 45 sekund. Czas start.
With this ginseng pumping groove that's dumping so uncut. We're a fever, no remedy for us.
Cały czas oddychacie.
Dancing is our drug. We're a virus, no antidote for us. Like caffeine, we're gonna spread this rush. Smash the floor. We're rocking to the core. We'll make the speakers roar. This club has come to war. This club has come to war. This club has come to war.
Ok, zmieniamy druga strona. Głowa na bok, spójrz pod pachę, ręka z tyłu, ręka za głowę i trzy.
It's a sick speed around. This club has gone to war. No surrender in this town. This club has gone to war. Till they shut the power down. We're gonna smash the floor. We're rocking to the core.
I luz. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo, trzymaj się. Na razie.